Dzień dobry, pani Tatiano, dzień dobry, dzień dobry.
Dzień dobry.
Humory dopisują, widzę.
Dopisują, bo jestem w fantastycznym gronie. Właśnie przed chwilą widziałeś tę sytuację. A widzisz, dobra, przejdźmy w takim razie. Tatiana.
O, cześć, Damian jestem.
Cześć, Damian.
Miło mi.
Właśnie przed chwilą wskoczyłam przed obiektyw. Ja jednak <laughs> potrafię przerwać komuś wywiad. <laughs> Andrzejowi przez przypadek przerwałam, bo myślałam, że wasza kamera, ale no nieważne. Fajna atmosfera, fajni ludzie, dobrze się z nimi pracuje, w związku z czym jest to.
Jest uśmiech na twarzy. A jak będziesz wspominała ten sezon Voice Senior? No bo spotykamy się na finale, więc to się kończy.
Mhm.
Jak to się zapisze w twojej pamięci?
Bardzo sympatyczna przygoda. No niby praca, ale ja naprawdę nie czułam, że ciężko pracuję i tutaj od razu spieszę wyjaśnić, że oczywiście przykładałam się do tego, co robiłam na warsztatach, że chciałam jak najwięcej przekazać i wesprzeć tych moich uczestników w tych kolejnych etapach przy śpiewaniu. Ale nie tylko dlatego, że uczestnicy mi się trafili naprawdę tacy otwarci i tacy, którzy oni bardzo się cieszyli, że przechodzą do tych kolejnych etapów. I ja już to po raz kolejny powiem, że naprawdę mieli coraz większą pewność siebie, bo oni nie wierzyli na początku, że dojdą tak daleko. I to jest tak fajnie obserwować, że ludzie po 60, którzy, no w moim przypadku i Ewa, i Marian, odłożyli śpiewanie na wiele lat. Marian wyjechał za chlebem do Niemiec, pracował na budowach, był kierowcą tira, a Ewa, no, mąż poprosił, żeby nie rozwijała kariery muzycznej. I ona na rzecz rodziny zrezygnowała z tego na 30 lat. To jest, ja pierdziuniam, no. I oni w tym programie mogli wrócić do siebie, do tej swojej pasji, którą odłożyli i to widać było, jaką to im radochę sprawia. Jak oni rosną, jak ktoś powie im coś miłego, powie na przykład super zagrałeś dzisiaj, albo jej, jak ty śpiewasz. I po prostu, wiesz, to było to.
Mnie bardzo zastanawia, co sądzisz o tym, że Ewa dla swojego męża zrezygnowała z kariery. Co sądzisz o takich zachowaniach?
Wiesz co, ale to zaraz coś ci powiem, bo u Małgosi jest Krzysztof, którego żona poprosiła, żeby nie rozwijał swojej kariery muzycznej.
No to co ogólnie tak sądzisz o tym, jak, wiesz, twój partner, twój mąż, żona prosi cię o to, żebyś nie spełniała swojej pasji?
Tak, to jest, wiesz co, oczywiście nie mnie oceniać. Teraz tak, nie mnie oceniać, bo nigdy nie siedzimy w tej sytuacji. Ja mogę powiedzieć o siebie. Ja na boczny tor odstawiłam siebie ze swoim śpiewaniem. To był mój wybór, bo chciałam mieć dzieci, ale na za długo zrezygnowałam ze swojej pasji i z kontaktu z muzyką, ze śpiewaniem, z tworzeniem. I to odbiło się na moim zdrowiu psychicznym. Ja o tym mówiłam, że musiałam dostać pomoc specjalistów i nie tylko farmakologiczną, ale też terapia. I nigdy bym sobie tego drugi raz nie zrobiła. Że wiem, że to jest tak ważne, żeby pamiętać o tym, co lubimy i bez względu na to, czy Damian... Ile masz, Damian, lat?
30.
30. Bez względu na to, czy masz 30, czy 47, czy jesteś 60 plus, Nie można o sobie zapominać, bo czasami w życiu, w takich normalnych życiowych sytuacjach, nie wiem, pojawiają się dzieci albo pojawia się jakaś praca, na której ci zależy i wpadasz w taki rytm, schemat, zapominając o tym, co sprawia ci przyjemność. Zarabiasz pieniądze na przykład, ale mówisz, kurczę, przecież ja kiedyś super malowałem i tego zupełnie dla siebie nie robię. Nie można tego robić. I wiesz, oczywiście mogłabym powiedzieć, zastanówcie się mocno, czy naprawdę bycie na przykład w związku i ta prośba partnera jest w zgodzie z tym, co wy czujecie. Bo to są różne sytuacje i tak jak powiedziałam, nie mnie oceniać, ale czy na pewno ten strach partnera nie wynika z jakichś lęków, które on musi przepracować i przerobić? No właśnie. Nie zapominaj, no miłość miłością, ale nie zapominajmy o miłości do siebie. I mam nadzieję, że czasy się zmieniają i że coraz więcej i facetów, i kobitek pamięta o tym, że wchodzenie w relację z drugą osobą jest bardzo ważne, ale ta relacja ze sobą też jest no, mega wartościowa i nie wiem, czy nie najważniejsza. W związku z czym na takie sytuacje mówię, zastanów się, czy chcesz na pewno zrezygnować z siebie tak w 100%.
Jak jesteśmy przy temacie związków, to będę go kontynuował. Na co byś się nigdy w związku nie zgodziła?
<laughs> Nie, bo to jest bardzo dużo rzeczy, ale... <laughs>
Taka jakaś jedna kluczowa rzecz, na którą byś się nie zgodziła w związku.
Znaczy, wiesz co, jest jedna rzecz, ona jest bardzo błahą rzeczą. Nie godzę się na to, żeby partner robił kawę przy mnie. Nie znoszę, po prostu nie cierpię, nie trawię zapachu kawy rozpuszczalnej. Bo tam kawa mielona to jeszcze, ale rozpuszczalna. I jakby mój partner powiedział na przykład, że usiądzie przy mnie z kubeczkiem kawy rozpuszczalnej, to <laughs> nie ma opcji. No nie ma opcji. To jest coś, to są takie pierdółki niby, ale to jest jedna z rzeczy, na którą na przykład nie ma miejsca w mojej relacji, bo po prostu zakaz, znaczy jak picia, to ja nie mogę być w kuchni.
Czyli zakaz u was jest picia kawy rozpuszczalnej.
Pić sobie może, oczywiście nie ma zakazu, tylko że ja muszę być, musi nastąpić ewakuacja <laughs> i potem jest wietrzenie. Oczywiście to jest...
A dlaczego tak cię odrzuca ten zapach? Jakaś przykrość w dzieciństwie cię spotkała?
Nie wiem, czy wiesz...
Bo czasem jest tak, że wiesz, z dzieciństwa mamy traumę. Czy ty szukałaś, dlaczego tak jest?
Nie, nie. Ja bardzo reaguję na zapachy, też bardzo mocno, no po prostu te receptory u mnie są jakoś tak rozwinięte, że no szybko reaguję na zapachy. Bez względu na to, to dla kogoś mogą być bardzo miłe, tak jak kawa rozpuszczalna, ktoś powie cudownie, tak, jest fantastycznie.
To pobudza kogoś.
A dla mnie to jest zapach, który powoduje u mnie od razu migrenę, mam nudności, w związku z czym no nie byłoby to fajne. <laughs> Jest dużo takich zapachów i to,
O właśnie miałem zapytać, jaki jeszcze inny zapach cię tak triggeruje?
o Jezus, są perfumy, wszystkie takie świeże, jak ogórek, ta zielona herbata.
No jest dużo takich zapachów, które po prostu ja muszę się usunąć, bo jak się nie usunę, czuły nos niestety, to jest, wiesz, z jednej strony fajne, <laughs> a z drugiej strony no taka ciekawostka, może upierdliwostka mała.
To czuły nos bardzo. No powiem wam, że ciekawie macie w tym domu, ciekawie macie w tym domu.
<laughs> Sekcje zapachowe <laughs> podzielone.
To jest bardzo ciekawe, to mi akurat już wystarczy, nie będę, wiesz, głębiej pytał, co tam u was jeszcze można, czego tam nie można.
Nie drąż, nie drąż.
Chodźmy do takich tematów muzycznych. Wczoraj odbyły się polskie preselekcje do Eurowizji, wygrała Justyna Steczkowska. Jak ty zareagowałaś na tę informację, że Polacy wybrali akurat Justynę?
Dzisiaj gratulowałam Justynie. Mieliśmy szansę spotkać się w pytaniu na śniadanie. I co mogę powiedzieć? Tylko cieszę się, że Justyna po 30 latach pojedzie tam znowu. Chciała, śpiewa Gaję. Wiem, że będzie nas reprezentowała godnie i tyle. Więcej nic nie myślę, bo już to jest kolejne pytanie. Ja wiem, że to jest gorący temat, ale ja naprawdę Eurowizji tak nie oglądam. W związku z czym, jak mi byś chciał zadać kolejne pytanie, a co myślisz, czy sposób głosowania był sprawiedliwy, to ja ci powiem pomidor, bo...
A może będziesz mogła się wypowiedzieć na temat utworu? Co sądzisz o utworze Gaja?
<laughs> Jezus, to są... <laughs> Ja mogę się na temat Mariana wypowiedzieć mojego, który właśnie śpiewa.
O, czyli temat Eurowizji porzucamy.
Nie, porzucamy temat. Tak jak powiedziałam, Justyna jest genialną performerką i wiem, że ona po prostu się sprawdzi. Ona jest gwiazdą pełną gębą. <laughs> Mam nadzieję, że się nie obrazi. Ona się urodziła z takim sznytem właśnie gwiazdorskim i ja wiem, że ona dźwignie ten temat i wokalnie, i scenicznie, i kostiumowo. W związku z czym życzę jej powodzenia.
A ty chciałabyś powtórzyć kiedyś temat Eurowizji?
Jak jeszcze raz zapytasz się o Eurowizję, to zaparzę ci kawę nierozpuszczalną.
To pójdziesz sobie. Okej, dobra, to mam inne pytanie do ciebie. Ostatnio Kuba Wojewódzki gdzieś tam zasiał takie plotki, że może powróci X Factor. Czy ty chciałabyś powrócić za stół jurorski w X Factorze?
Nie słyszałam, żeby zasiewał nikt do mnie z tymi ziarenkami.
Taki post wrzucił, który, wiesz, zasugerował.
Z tymi... Nie, no to właśnie o czym my rozmawiamy. Jakieś jedno zdjęcie wrzucił, nic nie jest napisane i nic nie zasiał. A Kuba lubi siać różne rzeczy. <laughs> Niech lecą te ziarenka w powietrze. Nie, nie ma tematu.
Inny temat, ale przerzucasz temat.
Następne.
Ten, następny, mam.
Masz coś fajnego? A ciebie coś uczula? Masz coś, co na nie, naprawdę?
Nie, ja właśnie jeszcze na całe szczęście nie.
Ale ani jedzenie, ani...
Nie, na całe szczęście mam 100% tolerancję na wszystko. To mam taki ciekawy temat.
Tak.
Ty lata temu porzuciłaś Blue Cafe, ale nie mów stop, nie mów stop, to nie będzie dlaczego porzuciłaś to Blue Cafe, tylko chodzi mi o to, czy twoim zdaniem opuszczając zespół artysta w dalszym ciągu ma prawo do wykonywania utworów, które tworzył i lansował w zespole? Jak ty to widzisz? Bo ostatnio wywiązała się taka dyskusja w zespole Łzy, że Ania Wyszkoni nie powinna wykonywać utworów zespołu Łzy. Czy twoim zdaniem artysta ma prawo do wykonywania?
Wiesz co, to nie chodzi o zdanie niczyje, tylko trzeba w ZAiKS-ie sprawdzić, kto ma do czego prawa.
Mhm.
A do wykonywania utworu każdy ma prawo. Ty możesz wziąć jakikolwiek utwór i go sobie śpiewać. Oczywiście, jeśli chciałbyś to zmonetyzować, czyli wydać na płycie, to potrzebujesz zgody autorów. Tyle w temacie.
A czy twoim zdaniem obyczajowo to jest okej? No bo tam, wiesz, są dwie... <laughs> Czy powiesz dalej?
<laughs> Bo no nie, no skupiajmy się na jakichś takich w ogóle, no ale co afery, po prostu trzymajmy się tego, co jest, jeżeli to jest zgodne z prawem, jeżeli ktoś spytał się i jest zgoda, jeżeli w ZAiKS-ie są takie przepisy, jakie są, to trzymajmy się tych przepisów, a nie róbmy burzy z kawy rozpuszczalnej.
Czyli rozumiem, czy te aferki cię nie interesują kompletnie? Obyczajówek jakiś. To ostatnie pytanie. Jak tam twoje samopoczucie? Pytam w kontekście zdrowia. Jak się masz?
Dobrze się mam. Jak widzisz, stoję. <laughs> Cieszę się. Dobrze, jest naprawdę dobrze.
A jak to w ogóle cała sytuacja zdrowotna zmieniła twoje postrzeganie życia?
Wiesz co, nie tylko moja sytuacja, ale też sytuacja ludzi dookoła, których mam blisko siebie i którzy albo zmagają się z jakimiś problemami zdrowotnymi, ale też takimi, którzy na przykład chorowali na ciężkie choroby i na przykład ich tu nie ma. No, to powoduje, że wiesz, że mało mamy czasu i trzeba się cieszyć z tego, co mamy, a jak się z czegoś nie cieszymy, to starać się to szybko zmienić. I na pewno doceniać te momenty, kiedy właśnie można być sprawnym, a nawet jak jest jakaś dolegliwość, ale ona pozwala ci wykonywać twoją pracę, no to jesteś szczęściarzem, bo jest masa ludzi, którzy po prostu tego nie mają.